Dzień dobry, cześć, witam Was. Tak jak Wam obiecałem, zrobię podsumowanie kosztów, ile zaoszczędziłem na samym, że sam wykonałem ocieplenie poddasza, ile czasu poświęciłem na to w zasadzie, bo to też jest dość ciekawe pytanie. Wspomogę się telefonem, bo mam tutaj wszystko pozapisywane. Tak jak Wam wspomniałem wcześniej, początkowo myślałem, że zrobię ocieplenie 20 cm plus 5 cm na krzyż, ponieważ z tego co się orientowałem, no to jest lepiej nabić te 5 cm na haki montażowe, później na profile, ale 25 cm wydawało mi się za mało tej wełny, za słaba izolacja. A druga sprawa, krokwie u mnie są ciosane ręcznie i na przykład na dole jest 13-14 cm, a na górze 20 i no 20 cm po prostu by nie weszło tak jak powinno i później by było ciężko to sznurować. Więc kupiłem wełnę z Knaufa Unfit 0,33 Lambda o grubości 15 cm. No i zrobiłem ocieplenie równolegle do krokwi i prostopadle do krokwi. Dwa razy po 15 cm to daje 30 cm ocieplenia. Dach, mój dach, mój dach, piękny dach, który dach zresztą też sam robiłem. Jeśli się tym interesujecie, link jest tutaj, gdzieś się wyświetli, poczekajcie, chyba z tej strony się wyświetli, albo z tej strony się wyświetli, nieważne. Dach ma powierzchnię 130 m2, więc zamówiłem 260 m2 wełny, z tym, że podzieliłem sobie to na dwie partie. W lutym zamówiłem 130, wykorzystałem, bo nie miałem gdzie tego magazynować i w maju na początku zamówiłem drugą partię, czyli razem 260 metrów wełny. Razem to dawało 76 rolek. Cena, jaką zapłaciłem za metr kwadratowy, to 25,85 zł, co dało sumę 6721 zł plus koszt transportu 300 zł. Razem 7021 zł za wełnę. Z tym, że po drodze była podwyżka bodajże złotówki, więc uśredniłem tą cenę całą, tak żeby było ok. Postanowiłem, że stelaż razem z uchwytami zrobię z profila CD60, aby później przymontować wkrętami deskę podbitkową. Więc do tej sumy, czyli 7021 zł, trzeba doliczyć koszt wieszaków, 100 sztuk. Przeciętnie, ja kupowałem w tej lokalnym składzie budowlanym, bo nie wiedziałem, ile tych wieszaków będę potrzebował. No, mogłem policzyć, tak, ale jakoś tak wyszło. <laughs> Więc 100 zł koszt wieszaków. No i profile CD60 4 metry. W poprzednim filmie mówiłem Wam o tym, że koszt profila drastycznie zdrożał, no bo stal poszła w górę, wszystko poszło w górę, materiały budowlane poszły w górę. W lutym tego roku, jak robiłem sobie wycenę, to kosztował 10 zł za sztukę, 4 metra CD60, a w maju, jak kupowałem, to 15 zł. Chyba jest nawet teraz już trochę drożej, ale kupowałem po 15 zł i to też był taki lichy trochę ten profil. Te profile po 15 zł, Kupiłem ich 50, czyli razem 750 zł. Do tego dochodzi jeszcze koszt folii paroizolacyjnej, taśmy i plus taśmy dwustronnej do przyklejania folii. No i to był koszt 400 zł. Na ocieplanie poświęciłem około 5 dni roboczych. Jeśli bym to przeliczył na roboczo godzinę, no to załóżmy, że 20 zł, 5 dni po 8 godzin, to mamy, już Wam tutaj ładnie wszystko policzę, 20 razy 8 to mamy 160 razy 5, no to mamy 800 zł za pracę dwa razy, bo jeszcze pomagał mi czasami tam osoba, która mi tu po prostu pomaga, no to załóżmy już taką naprawdę dużą górką 1600 zł za moją pracę i osoby, która mi przy tym pomagała. Więc sumując, 7021 plus do tego koszt wieszaków 100 zł, plus profile 750, plus taśma i paroizolacja 400 i do tego 5 dni roboczych 1600 zł. Daje nam sumę 9871 zł. Tyle wyszło mi ocieplenie domu 130 metrów kwadratowych. No myślę, że to jest nieźle. Z tego, co się orientowałem, to sam koszt, tylko nie wiem, jak on jest liczony w zasadzie, sam koszt robocizny to jest około 90, od 90 do 100 zł za metr kwadratowy, więc załóżmy to 95 zł razy 130, to daje 12 350 zł samej robocizny. Tylko nie wiem, czy to jest liczone właśnie, że jedna warstwa to jest 130, druga warstwa to 260, no i plus do tego profile i tak dalej. Nie wiem, możecie napisać w komentarzu, bo się nie do końca na tym znam, a nie chciałem pisać do żadnej ekipy, żeby mi to wyceniała, bo szkoda ich czasu. Więc myślę, że z jakieś 12 tysięcy zaoszczędziłem na swojej pracy. Zajęło mi to 5 dni. Myślę, że opłacalna sprawa. Jeśli chodzi o fachowość, no ciężko określić, tak? Na pewno są jakieś niedoróbki. Starałem się wszystko zrobić naprawdę tak logicznie i żeby to miało ręce i nogi. W przyszłości zobaczymy, jak z tego będzie. Z czym była największa trudność? Największa trudność chyba była z nabiciem 15 cm na te wieszaki, które się gięły pod naporem. I wymyśliliśmy na to fajny sposób. Po prostu mierzyliśmy, nie wiem, wymyśliliśmy, no w sensie może ktoś to stosuje, tak, ale jakby wpadłem na taki pomysł, żeby mierzyć między wieszakami, odmierzać ładnie i na ziemi sobie nacinać i wtedy nabijaliśmy, taki profil pomocniczy dawaliśmy i później 4-metrowe profile. I w zasadzie się udało, no. Początkowo było ciężko z tym, bo to kawał taki 3 metry, kto to widział? 120 i ta wełna ciężka, wszędzie szczypie.
Oddychać się nie da, ale super, ale zrobione. Jestem zadowolony, bardzo jestem zadowolony, bo to krok do przodu, jeśli chodzi o remont tego domu, dość duży, bo bez izolacji w tym momencie nie da się mieszkać, bo ciepło od blachy i w zimie zimno. I naprawdę od razu chłodniej się zrobiło na poddaszu, jest to niesamowite. I od razu wygłuszone. Zostało mi w ogóle parę rolek jeszcze, bo zamówiłem sobie więcej. I wrzucę jeszcze wełnę pomiędzy stropy tam w małym pokoju w łazience. W łazience oczywiście z taką lepszą izolacją, żeby ta para wodna z łazienki nie weszła w tą wełnę i nie zrobiła się gąbka. Dobra, nie zanudzam Was więcej. Dzięki za to, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że coś Wam pomogłem i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!